Soczysta Fanta. Ten smak was nakręci. Pomarańczowo i cytrynowo.
Nie bój się okazywać emocji. Nie bój się zmarszczek. Krem przeciwzmarszczkowy Q dziesięć plus Nivea Visage skutecznie redukuje zmarszczki głębokie oraz te na powierzchni skóry. To naprawdę działa. Kremy na wszystkie rodzaje zmarszczek Q dziesięć plus Nivea Visage. Teraz w nowej, atrakcyjnej cenie. Tylko od Nivea Visage.
Gojenie ran, poparzenia, oparzenia słoneczne. Niezbędny w Twojej domowej apteczce. Pantenol Spray. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wyobraź sobie, że woda wycieka z pralki, zalewając całe mieszkanie, a pralkę musisz oddać do naprawy.
Być może to przez twardą wodę ten problem dotyczy prawie całej Polski. Test potwierdza twardość wody. Spójrzmy na różowe zabarwienie. Twarda woda powoduje osadzanie się kamienia i niszczenie różnych części pralki.
A jak działa Calgon?
Skutecznie neutralizuje kamień w twardej wodzie.
Dodawaj Calgon do każdego prania. Czołowi producenci pralek polecają tylko Calgon.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Robiąc zakupy w sklepach Albert i Hipernowa, wspierasz Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Krakowie. Akcja pod patronatem Fundacji T V N Nie jesteś sam.
Julek, powiedz mi, czy jadłeś kiedyś watę cukrową?
Tak.
I co, smakowało ci?
Bardzo, ale niestety miałam okazję spróbować waty tylko kilka razy.
Tak myślałem. To był właśnie często spotykany problem związany z watą cukrową. Rzadko można było ją kupić. Ale od dziś macie ten problem z głowy. Teraz będziecie mogli jeść ją codziennie. Uwaga, uwaga! Polska prapremiera rewelacyjnego przyrządu, który podbija ostatnio całą Europę. Oto urządzenie do wytwarzania waty cukrowej. Dzięki temu urządzeniu, Julku, w domowych warunkach zrobisz ją sobie, kiedy tylko będziesz miał ochotę.
Super!
Nasze urządzenie świetnie nadaje się na kinderbale, do przedszkoli, na Dzień Dziecka, zakończenie roku szkolnego czy urodziny naszych pociech. Wszystkie uroczystości, w których biorą udział dzieci, będą bardziej atrakcyjne, jeśli podamy na nich watę cukrową. Dla nich to wielka frajda, a będzie jeszcze większa, kiedy pozwolicie im, by zrobiły sobie same watę cukrową. Watę można robić codziennie. Zamiast kupować słodycze, w których jest dużo chemii, możemy zaspokoić ochotę na deser czystym, naturalnym cukrem. Po jakiej ilości cukrowych wat koszt naszego urządzenia się zwraca? Koszt zakupu zwraca się po około sześćdziesięciu watach. Zaskoczeni? Z kilograma cukru za trzy złote możemy zrobić pięćdziesiąt wat, co da nam około osiem groszy za sztukę. W czasie godziny ukręcimy około dwudziestu porcji. To oznacza, że energia na zrobienie jednej to koszt zaledwie dwóch groszy. Razem podliczamy dziesięć groszy. A tyle musicie zapłacić w sklepie. Jest różnica? Żeby na wszystkim dało się tyle zarobić. Przypominam, że do urządzenia dołączamy miarkę do cukru oraz zestaw pięknych, kolorowych patyczków. Cena urządzenia i numer telefonu, pod którym możecie złożyć zamówienie, są cały czas na ekranach waszych telewizorów.
Dni Chopina w Warszawie. Pokazy mody i biżuterii inspirowane muzyką genialnego twórcy. Aktorzy serialu Kryminalni na sesji zdjęciowej.
Dobra.
No konkreto. Pierwszy klip nowej grupy. Anny, Anki, Aneczki. Świętujemy imieniny najbardziej znanych. Co za tydzień. Dziś o trzynastej pięćdziesiąt w T V N. Jutro w rozmowach w toku.
Posądzono mnie o to, że jestem, e, nie, nie ma chyba ładnego słowa, e, kochanką, tak? Chyba trzeba, muszę tak powiedzieć, e, prezydenta.
Mm. Wróćmy do Frytki. Był romans, czy go nie było?
Nie z każdą kobietą, z którą ja się znam, musi być romans.
Dlaczego pani mówi, że media mają prawo atakować? Za co? Atakować artystów?
Rozmowy w toku. Jutro o osiemnastej w T V N.
Co się dzieje? Muszę iść.
Clark odbiera dziwne sygnały. Musi jechać do Nowego Jorku.
Rozumiemy, że chcesz poznać swoje korzenie, ale ryzykujesz życie.
Czego się dowie od niezwykłego naukowca? Tajemnice Smallville. We wtorek o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć w T V N.
Przyjeżdżajcie do Łeby, bo tutaj
jest naprawdę mnóstwo atrakcji.
Ale czy są zakochani?
Żabko, żabko!
Na nich właśnie polujemy. Para, którą ustrzelimy,
nie będzie dubli! My się jeszcze spotkamy.
Pojedzie na super imprezę. Gorący Patrol. We wtorek o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Przyjemność oglądania programu przedłuża producent Durex Performa.
Oglądaj we wtorek trzeciego sierpnia o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć w T V N program Pozew o miłość. Jak powstał film? I odpowiedz na pytanie, kim z zawodu są główni bohaterowie filmu Pozew o miłość grani przez Julianne Moore i Pierce'a Brosnana? A. Lekarzami, B. Prawnikami, C. Dziennikarzami. Wyślij S M S o treści A, B lub C pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa. Do wygrania zaproszenia na specjalny pokaz filmu Pozew o miłość w pięciu miastach Polski.
Wyobraź sobie orzeźwiającą świeżość poranka. Tak świeże i czyste jest mleko, z którego powstaje serek Almette. Wyobraź sobie zachwycającą lekkość natury. Tak puszyście lekki jest serek Almette. Almette, stworzony przez naturę. Tak kusząco pyszny. Mmm. Almette. Puszysty smak natury.
Zniszczone powierzchnie? Ale nie z mleczkiem Cif. Cif czyści dokładnie i w przeciwieństwie do proszków nie rysuje czyszczonych powierzchni. Cif bezwzględny dla brudu, łagodny dla powierzchni.
Lato to czas zabawy i wakacyjnej beztroski. Ale także latem odporność twojego dziecka może gwałtownie spaść. Więc trzeba ją ciągle wzmacniać. Dlatego dawaj mu codziennie Actimel. Bo Actimel pity regularnie wzmacnia odporność twojego dziecka. Instytut Żywności i Żywienia poleca Actimel w codziennej diecie. Także latem.
Nowy lakier do paznokci Rimmel Lycrawear. Po raz pierwszy z Londynu. Elastyczne włókna Lycra uderzają odpornością. Zapobiegają odpryskiwaniu lakieru i szokują blaskiem. Żywe kolory trwają aż do pięciu dni. Takie paznokcie się przebiją. Odporny na mocne uderzenia lakier Lycrawear. Rimmel. Prosto z Londynu.
Generalnym sponsorem polskiej reprezentacji olimpijskiej jest Telekomunikacja Polska. Serwis olimpijski w w w kropka t p kropka p l.
Szukasz świeżych doznań?
Tak, dlatego wybrałam nowy antyperspirant Fadraj Plus Extra. Zapewnia mi świeżość przez dwadzieścia cztery godziny. Plus skuteczną ochronę przed poceniem się. Sprawdza się nawet w ekstremalnych sytuacjach. Fa, teraz mogę wszystko.
Satysfakcja gwarantowana. Szczegóły na opakowaniach.
Nosiciele Heja. Radośni, zjednoczeni, wyluzowani. Nie muszą ze sobą rywalizować. Wszyscy mają to samo, od zaraz i na zawsze, bez promocji. Są Heja pozytywni.
Dlaczego się w niej zakochał? Bo dzięki niej wszystko nabiera smaku. Nowość. Arla Apetina Feta. Zawsze świeża dzięki zalewie, łatwo się wyjmuje z opakowania i jest taka smaczna. Nowość Arla Apetina Feta o smaku naturalnym lub z czosnkiem i pietruszką. Spróbuj też pysznych feta snacks i Apetina Feta w tradycyjnym kartoniku. Arla. Codziennie świeże pomysły.